Cześć, tu Mila. Dzisiaj przygotowałam dla Was challenge The Jelly Bean wraz z moją siostrą Julią.
Cześć.
Yy, mamy tu fasolki. Może tak pokażę. Yy, I mamy przetłumaczone ich smaki. Yy, będziemy losować z zamkniętymi oczami. Nie będziemy patrzeć, no nie? I yy, będziemy próbowały rozpoznać, jaki to smak.
Smaki.
<laughs> Tak. No to kto pierwszy? Yy, zagramy w papier, kamień, nożyce, żeby dowiedzieć się, która z nas pierwsza zacznie.
Papier, kamień czy nożyce? No dobra, to ja zaczynam.
Mhm.
O Boże, a już się boję. Yy, no dobra, to mam taką fasolkę.
No dobra, no nie pokazuj.
O nie, czarna! <laughs> Nienawidzę lukrecji, wiem, że to lukrecja.
<laughs> No to pamiętasz, nie?
O nie. <laughs> Już sobie szykuję miskę do żygania.
No dawaj.
Nienawidzę lukrecji.
Weź, nie przesadzaj. No. Ale nie, no Julia. Serio.
Lubię lukrecję.
Lukrecja aż tak cię na początek?
Fu.
Moim zdaniem lukrecja by była dobra. Chociaż nie jadłam. <laughs> Jadłam gorsze.
Nie. Ohydne to takie... Ja jadłam kiedyś lukrecję i jest ohydna. Fu.
No dobra, dalej. Teraz ja.
No. <laughs> Nie rozczytam się z twojego pisma, ale dobra.
<laughs> Się boję. Brązowe.
Eee, Boże, ja nie wiem, co to jest.
Z białym. Ale ty mi nie masz mówić, wiesz o tym.
A, myślę, że już wiem, co to jest.
Boże, boję się, nie pamiętam, co to jest.
Wiem i to może być niedobre.
Kawa.
No, wiedziałam, więc nie wiem.
O Boże.
I nie powiedziałyśmy, że, no wiesz,
Czego?
no, że fasolki musimy całe wziąć do buzi.
O, tam.
Dobra. <laughs> Na pewno.
Nie jest aż tak źle.
To wiesz, co to jest?
Kawa.
Ale jaka?
Ale te.
Tak, dokładnie.
Nie ma innej kawy.
No wiem, ale no, całą nazwę.
Całą tą listę przetłumaczyłam. Fuj. O.
Próbuję.
Dawaj.
Karmel albo toffee.
Hmm.
Ja chyba toffee. Tak, to jest toffee.
Tofi?
Mhm. A co innego? Moim zdaniem to jest toffee.
A nie ananas?
Nie, to nie jest na pewno ananas.
To ci coś powiem. Tutaj tofi nie ma.
No to karmel. To musi być albo toffee, albo karmel.
Ale nie ma.
Ale to jest coś takiego czekoladowego.
Może ciasto?
No wiem, coś takiego czekoladowego. Pokaż to.
Mm, a to dwójka, to co to było?
Topi. A. <laughs>
Mówiłam, że jest! No wiedziałam, że było to mi!
Dobra, ale to było takie bardziej pomarańczowe niż takie białe, tak?
Nie. Mm-mm.
No dobra.
Co to jest? Mm, Boże, co to może być?
Hmm. Cholera jasna, nie mam pojęcia.
Nie wiem. To jest. Czy to nie jest cynamon?
Znowu kawa.
A, tak myślałam. Myślałam albo kawa, albo cola, albo cynamon. Ale cynamon z drugiej strony jest takim plamkowatym.
O Boże święty.
Miseczka?
Już jadłam.
No wiem, ale kawa jest ohydna, bo ja jadłam kiedyś, wiesz, z koleżankami. No, kawa jest ohydna. Ja nie rozumiem, jak dorośli mogą pić kawę, naprawdę.
Nie tylko dorośli piją kawę, ale ja nie lubię.
No wiem, ale, ale ja też nie lubię. Dla mnie jest naprawdę ohydna kawa.
Nic nie, nie jadłaś, czemu pijesz?
<laughs> No bo tak. Okej, kolej na mnie. Tylko nie ta, dobra to. Żółta. O kurde, a ja myślę, że to będzie ananas.
I? Była jasna żółta?
Mhm.
No to ci powiem, że to jest mm, cytryna.
Nie cytryna.
A miało kropki?
Aha.
No to dziewiętnaście to jest ym, banan. Miałaś takie dobre.
Jest ohydna. Pokaż to.
No banan, no. Banan.
Nie mógł być.
No tak.
osiemnaście to co to jest?
Dobra, ja losuję.
Nie, nie wiem co to było, ale to było ohydne.
Ja też.
To było takie jasne z takimi jakimiś plamkami, ale to było ohydne.
Mam różową. Mam różową. A ty miałaś to wziąć.
No właśnie.
No ja już chciałam sprawdzać, co to różowe.
Chyba wiem, co to będzie.
Hmm.
Dwa wiem. Albo szóstka, albo dwadzieścia.
Raczej nie guma balonowa.
Nie, to nie jest guma balonowa. Szóstka, co to była?
Nie mam zielonego pojęcia.
Yy, albo wata cukrowa, albo tropical coś tam.
Chyba wata cukrowa.
Mhm, albo tropical penny.
Pamiętaj, że masz tłumaczenie.
No ja wiem. Spojrzałam, tylko nie wiem. Tropical penny chyba tutaj pisze, nie wiem nawet co.
Chyba wata cukrowa.
No, bo tutaj są takie dwie jeszcze.
A taka bez smaku prawie, że.
Boję się, że to będzie cynamon. <laughs> Dobra, ja sobie na wszelki wypadek naszykuję.
<laughs> Ty najwięcej plujesz.
No bo to jest ohydne, ja mówiłam, że nawet dobre fasolki czasami mi nie smakują. Jeśli to był banan, to sorry, ale to było ohydne.
Słuchaj, ale na tym polega rzecz, żeby to zjeść, a nie pluć.
Ale to ja ci to poradzę, że to jest ohydne. To jest ohydne, Boże.
Dawaj. Daj ci wymieszam.
Ale mieszanie czai.
<laughs> Nie patrz.
O Boże. Daj.
Możesz nie patrzeć, jak je bierzesz.
No ja nie patrzę.
No to bierz.
O, zielona. Myślę, że to będzie limonka.
O! Ja ci powiem, że to nie jest limonka.
To jest limonka.
Nie.
Mhm.
Nie, ponieważ to limonkowe wapno. Pamiętasz wczorajsze tłumaczenie? <laughs>
Dobra, to jest dobre. Miesza z tym.
Hmm.
Będziesz miała to, co ja. Prawdopodobnie, albo banan.
Banan.
Banan? Moim zdaniem to jest ohydne.
No to jest dobre.
Znaczy, ale ty miałaś... Nie wiem, czy ty miałaś to dobre, czy miałaś to złe. Niby banan. Który tak naprawdę nie był bananem, ale nie wiem, co to było.
Nie wiem, to było dobre.
Ile my już jesteśmy?
Nie mam pojęcia.
Okej.
Znowu podejrzana fasolka. Módl się, żeby było to kola.
<laughs> Okay. Dosłownie?
Nie.
Dobra.
<laughs> Wytnę to. Cynamon! O Boże! Cynamon, cynamon. Tak serio?
No. Ochyctwo.
Nie zazdroszczę ci. Aż się boję sama brać, bo coraz więcej tych zostaje niedobrych.
Powracamy na antenę. Dobra. Już mi się odechciało, dobra, sorry.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję, co będę jeść.
Nie ma coś teraz.
<laughs> Nie wiem, boję się. O Boże. O Jezu, jakaś.
A ja już chyba wiem, co to będzie.
To jest...
Karmel.
Karmel jest pyszny!
Uj.
Czego niby? Karmel jest przepyszny. O. <laughs> O, o.
No, dobre będziesz mieć.
Na pewno?
Tak.
To chyba jest marakuja.
No.
Mm, to jest dobre, ale ja nigdy nie jadłam marakuji. Taka z czerwonymi gąbkami.
No co, to masz dobre, no. Czemu ty masz prawie, prawie ciągle teraz są dobre?
Mm. A wcześniej na początku miałam złe.
No, ja też mam złe.
Ale właśnie miałam to, to, to miętę.
No to chyba dobrze, nie?
Ale tak dziwnie. Co to jest? Wata cukrowa?
Nie, bo koktajl truskawkowy.
Naprawdę?
Mhm. Różowy z czerwonymi.
Jest. <clears throat> No? O Boże, ja nawet tego nie czuję.
Hm. Niebieski.
Chyba wiem, co to jest.
Dobra. W miarę. Trochę. Średnio. <laughs> W miarę trochę średnio.
Kre... Placek jagodowy?
Chyba tak.
Albo... Nie, no to musi być placek jagodowy. Albo... Okej. Cześć.
Mm-mm. Placek jagodowy.
Mhm, na pewno. Bo innych nie ma opcji, na pewno. <laughs>
Ale placek jagodowy wcale nie jest taki dobry w, takiej, w takim cukierku.
Ile... Taka ciekawa jesteś, żebym dostała tą fasolkę. Jej! Nie, też nie wiem.
Nie.
Może chyba winogrona.
Czereśnie. Albo jarzynek angielski. Tak ci szybciej powiedziałam, bo... No bo już strzeliłaś, a to jest błędne.
Złe. Takie, takie dziwne. A, takie. Powiedzmy.
Znowu to coś, placek jagodowy.
To ten sam smak.
O. To by było na tyle. Mam nadzieję, że challange Wam się podobał. Zapraszam do mnie na bloga na wpisy. Sądzę, że jeszcze kiedyś challange yy, zrobię z Julią. Więc do zobaczenia! Cześć!
Cześć!